Rozpoczynamy nasze piątkowe spotkanie od budowy poczucia własnej wartości. W sumie to rozpoczynamy mm, praktycznie codzienne spotkanie. Codziennie pracujemy nad tym, aby nasze poczucie własnej wartości odbudowywało się, aby można było wzrastać, wzrastać i rozbudowywać swoje poczucie własnej wartości. Ok, więc pomalutku widzę, że już pierwsze osoby są, ale jeszcze chwilkę musimy poczekać, żeby łącza się rozgrzały, żeby wszystkie powiadomienia się pojawiły. Mi podgląd pokazuje też, że jestem, więc chyba faktycznie również jestem. U nas rozpoczynają się wakacje. Anuszka, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witaj. W U K rozpoczynają się wakacje, więc czas przygód. Anna, dzień dobry. Dzień dobry, cześć, witajcie. Teresa, witam wszystkich. Witam również Ciebie. Mateo, dzień dobry wszystkim. Dzień dobry, dzień dobry. Hmm. Naprawdę bardzo dobry dzień. Więc ja również Was bardzo, bardzo serdecznie po raz kolejny witam. Ok, wszystko widzę, że działa. Wakacje się dzisiaj rozpoczynają. Ostatni dzień szkolny. W Polsce już troszeczkę trwają, z tego co wiem, to w Niemczech już też się zaczęły. Magdalena, dzień dobry. I tak po kolei, po kolei wszędzie wchodzimy w ten obszar wakacji. Lato pełną parą się zaczyna. Miejmy nadzieję, że również pogoda będzie tak samo świetnie nam sprzyjała. Dajcie znać, jak u Was czas wakacyjny mija. Jakie plany na wakacje? Co macie w zanadrzu fajnego do zrobienia w, tych, w tym okresie wakacyjnym? No tak, no już większość z nas tutaj jest po etapie szkolnym, ale ten jednak etap czasu, kiedy wakacje były, z pewnością pamiętamy i można fajnie z tego po prostu sobie korzystać również teraz, bo czemu miałoby być inaczej? Ok. Na dzisiaj przygotowałem taki cytat. Moim zdaniem bardzo oczywisty dla większości osób, które tutaj są, a te osoby, które dołączają powoli do nas, do naszej społeczności, która odbudowuje poczucie własnej wartości lub je ugruntowuje, może być bardzo ważny. Twoje myśli kształtują twoje życie. Wybieraj więc mądrze, co myślisz.
Bardzo oczywisty cytat z jednej strony, a z drugiej może się wydawać troszeczkę abstrakcyjny. W jaki sposób moje myśli mogą kształtować moje życie? Pod każdym jednym względem. Nasze myśli kształtują nasze życie. Nasze myśli wpływają na poczucie naszej własnej wartości. Nasze myśli wpływają na nasze zdrowie. Nasze myśli wpływają na nasz stan emocjonalny. To w jaki taki prosty przykład bym, może nie jest aż tak prosty, ale jeden z przykładów. To, w jaki sposób wchodzimy w stan emocjonalny w wyniku tego, jak ktoś do nas coś powie. Nie ma znaczenia to, co ktoś do nas mówi i wprowadza nas w jakiś stan emocjonalny. Znaczenie ma, jak my to interpretujemy, czyli jak my myślimy na temat tych słów, które do nas dotarły. Więc warto o tym pamiętać. Wyobraź sobie sytuację. Ktoś ci mówi jakieś brzydkie słowo w stosunku co do ciebie. Jeżeli z tym się zgadzasz, jest ci smutno. Jeżeli się z tym nie zgadzasz, powstaje złość, agresja. A jeżeli na przykład pomyślisz, hmm, ten człowiek ma swoje zdanie jakieś na mój temat, ja mam odrębne zdanie na swój temat, ja uważam, że jestem, twój stan emocjonalny będzie zbliżony do tego, jaki był przed tym, gdy te słowa się pojawiły. Oczywiście ja nie mówię, że to jest takie proste i powstaje w ten sposób. Trzeba poświęcić na to trochę czasu. Niektórzy trenują takie umiejętności miesiące, inni lata, a inni postanawiają trenować to przez całe swoje życie. Twoje myśli kształtują twoje życie. Wybieraj więc mądrze, co myślisz. Oczywiście również nic się nie dzieje bez przyczyny. Wszyscy jesteśmy w jakimś określonym etapie swojego życia i musimy doświadczyć jakichś różnych sytuacji, które mają na nas wywierać wpływ, abyśmy mogli się rozwijać i powoli wzrastać lub szybciej wzrastać, lub bardzo szybko wzrastać, w zależności od tego, na jakim w danym momencie etapie jesteśmy. Na przykład warto spojrzeć w tabelę poziomu świadomości Hawkinsa. Początkowo ta punktacja jest taka mała, powolny wzrost, a później no, można powiedzieć, że wzrasta z dwudziestu do tysiąca, tak, a później nasze emocje są już niewysłowione. Hmm. Bardzo fajnie moim zdaniem to ujął, fakt faktem poświęcił całe swoje życie. Dość często wracam do tabeli Hawkinsa, dość często o tym mówię. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale samo myślenie o tym pomaga nam wzrastać w poziomach świadomości, więc warto myśleć. I twoje myśli kształtują twoje życie, więc wybieraj mądrze, co myślisz. Im częściej, im częściej myślimy o naszym wzroście, o naszym rozwoju, o naszym zdrowym poczuciu własnej wartości, tym szybciej to uzyskujemy, tym szybciej właśnie tam docieramy.
A więc teraz, jeżeli masz taką możliwość, po prostu usiądź sobie wygodnie, znajdź najwygodniejszą pozycję dla siebie. Ja również dzisiaj troszeczkę potrenuję swoją uważność wraz z Wami. Robię to za każdym razem, ale dzisiaj tak wyjątkowo troszkę bardziej. Weź przyjemny, głęboki wdech. Liczymy do siedmiu wdech, do ośmiu zatrzymujemy powietrze i do dziesięciu wydech, tak żeby całkowicie powietrze opuściło Twoje ciało, tak żeby wszystko wyd- wyrzucić ze swoich płuc. I tego rodzaju oddech należy powtórzyć jeszcze trzy razy, tak żeby w sumie było około czterech. Bardzo głęboki wdech nosem. Zatrzymaj powietrze. Policz do ośmiu, trzymając powietrze w płucach. Powoli, spokojnie. I wydychaj powietrze, licząc do dziesięciu. Powoli i również spokojnie. Jeżeli jest to dla Ciebie zbyt długo, po prostu weź przyjemny, głęboki wdech nosem, zatrzymaj powietrze na chwilę i zrób łagodny, spokojny wydech ustami. Powtórz ten cykl jeszcze raz, bynajmniej u mnie tak wychodzi. Zatrzymaj powietrze i zrób powolny, spokojny wydech poprzez usta. Teraz pozwól, aby Twój organizm oddychał za Ciebie, a Ty tylko obserwuj ten piękny proces. Zwróć uwagę, jak Twoje płuca wypełniają się powietrzem, rozszerzają się i zwężają podczas gdy powietrze opuszcza Twoje ciało. A jeśli pojawiają się jakieś myśli, po prostu delikatnie zwróć na nie uwagę i wróć do oddechu.
Jeśli pojawiają się jakieś doznania, odczucia, delikatnie zwróć na nie uwagę i również wróć do oddechu. Oddech w naszym życiu jest bardzo ważny. Obserwuj chwilę swój oddech. Poprzez oddech możemy wpływać na swoje emocje, więc postaraj się obserwować teraz tylko i wyłącznie swój oddech. Teraz obejmij całym swoim umysłem wszystkie swoje pozytywne afirmacje. Wystarczy, że przez chwilę o nich po prostu pomyślisz. I popłyń teraz w afirmacjach zdrowia, harmonii, równowagi pomiędzy ciałem, umysłem a duszą, akceptacji, zrozumienia, miłości, szacunku, wdzięczności. Pozwól, aby te wszystkie słowa budowały jeszcze bardziej i bardziej obrazy, które się teraz pojawiają, a ty tylko delikatnie zwróć na nie uwagę. Zaobserwuj je. Zdrowie, spokój, harmonia, szczęście, spełnienie, dostatek, poczucie własnej wartości, zdrowe, silne, ugruntowane. Miłość, szczęście, równowaga. Powtórz jeszcze kilka swoich pozytywnych słów, które pomogą Ci rozpocząć ten wspaniały dzień. Miłość, radość, szczęście, równowaga, sukces, dostatek, spokój.
I teraz, będąc w tych pięknych obrazach, zwróć uwagę na swój wczorajszy dzień. Prześledź wszystkie swoje osiągnięcia. Każdy, choćby najdrobniejszy sukces, zwróć na niego uwagę. Pobądź chwilę w tych wspomnieniach, koncentrując się wyłącznie na sukcesach, na osiągnięciach, choćby nawet na najdrobniejszych. A teraz przenieś swoją uwagę na dzień dzisiejszy. Jakie masz cele na dziś? Jakie masz plany na dziś? Zwróć uwagę na nie wszystkie. Możesz kilka z nich wymienić w myślach. Co dziś zrobisz? Co wspaniałego dziś zrobisz? Tylko dziś. I poczuj radość z tego, że możesz to zrobić. Poczuj również radość i wdzięczność za powietrze, którym oddychasz. Poczuj radość i wdzięczność za serce, które dla ciebie bije. Poczuj radość i wdzięczność za wodę, którą masz. Poczuj radość i wdzięczność za ludzi, którymi się otaczasz. Poczuj radość i wdzięczność za napój, który możesz o poranku wypić. Poszukaj również radości i wdzięczności w innych drobnych rzeczach, sytuacjach, które się pojawiają w twoim życiu. Pomyśl o nich przez chwilę. Poczuj radość i wdzięczność za wszystko to, co się dzieje w twoim życiu, gdyż ma to jakiś cel. Pobądź chwilę w tej radości i wdzięczności i możesz zacząć otwierać oczy, jeżeli były zamknięte. Możesz chwycić swój kubeczek z napojem i wzmocnij jeszcze radość i wdzięczność właśnie za to, że masz ten pyszny napój. Tak, i tu już trzeba popłynąć w ocenie, w doznaniach i pozwól sobie na to. Pozwól sobie na radość, na wdzięczność za to, że tu jesteś, że mamy taką możliwość. Poczuj radość i wdzięczność za internet. Poczuj radość i wdzięczność za dzień, który się rozpoczyna. I tak można by wymieniać i wymieniać. Ale po prostu skoncentruj się teraz przez chwilę na radości i wdzięczności za swoje życie, za swoje istnienie.
I powoli dobiegliśmy do końca w naszej porannej medytacji i treningu uważności. Dajcie znać, jak się Wam podoba tego rodzaju połączenie. A ja powoli rozpoczynam czytać kolejny fragment książki. I oczywiście też pamiętajcie, jeżeli możecie, udostępnijcie, gdzie tylko jest taka możliwość. Zarówno Marek, jak i Bożena skorzystaliby na tym ogromnie dużo, jeżeli by tylko podeszli do swoich przekonań odnoszących się do swojego wyglądu w inny sposób. Marek miałby znacznie przyjemniejsze, ży- przyjemniejsze życie, gdyby zmienił swoje przekonanie na: jestem bardzo ciepłym i wrażliwym mężczyzną. Jestem inteligentny oraz lojalny. Mogę te cechy mojej osoby ofiarować innym. Jeśli dam szansę ludziom, aby być poznanym, wiele osób będzie zwracało uwagę na to, jaki jestem, a nie jak wyglądam. Bożena mogłaby nabrać wiatru w żagle, gdyby tylko zmieniła swój dialog wewnętrzny na ilość lat, jakie przeżyłam, dało mi wiele umiejętności, takich jak zdolności organizacyjne, umiejętności efektywnego porozumiewania się oraz podtrzymywanie ekscytujących rozmów. Wiele osób poszukuje takich ludzi jak ja, z moim doświadczeniem, dzięki któremu mogę się, mogą się inspirować i rozwijać. Mój pomysł na własną działalność jest jak najbardziej realny. Taką pozytywną postawę wobec siebie można uzyskać w wyniku samoakceptacji, a co za tym idzie, trzeba zaakceptować swoją część fizyczną. Proces ten pozwala przekierować własną uwagę na swoje inne pozytywne cechy umysłowe, takie jak kwalifikacje, właściwości emocjonalne, towarzyskie. Historia Marka i Bożeny jasno pokazuje, jak brak akceptacji swojej fizycznej części prowadzi do zaniżania poczucia własnej wartości. Jednak akceptacja swojego ciała nie wystarczy. Akceptacja powinna się również rozszerzyć na to, co w życiu zostało przez ciebie zrobione. I to już kolejny etap, który ruszymy jutro. Zwróćcie uwagę. Wystarczyłoby, gdyby zmienili swoje przekonania na. W jaki sposób można zmienić swoje przekonania? Od dialogu wewnętrznego.
Zamiast zwracać uwagę tylko i wyłącznie na jakąś część swojej fizyczności, można poszukać trochę innych pozytywnych cech swojej osoby. Jestem bardzo ciepłym i wrażliwym mężczyzną. Jestem inteligentny oraz lojalny. Mogę te cechy ofiarować innym. Jeśli dam szansę innym ludziom, bo wystarczy czasami ją tylko dać, mogą mnie poznać od innej strony. Mogą zwrócić uwagę na to, jaki jestem, a nie tylko na to, jak wyglądam. I z pewnością bardzo często właśnie tak jest. Ilość lat, jakie przeżyłam, dała mi wiele umiejętności. Zamiast mówić o sobie stara, brzydka, pomarszczona ropucha, można powiedzieć, ilość lat może być moim darem. Dzięki temu mogę wzrastać. Mam umiejętności efektywnego porozumiewania się, zwrócić uwagę na to, co dało mi życie, a nie na to, co zniszczyło mi lub po prostu, tak jak wcześniej w wczorajszym fragmencie, proces, który tyczy się nas wszystkich. Trzeba go zaakceptować i cieszyć się z tego, co nam przynosi, a nie smucić się z tego, co minęło. Bardziej należy cieszyć się z tego, co było i dzięki temu możemy korzystać ze zmian. Czyli tak jak dzisiejszy fragment, tak jak dzisiejszy cytat mówi, twoje myśli kształtują twoje życie. Wybieraj więc mądrze, co myślisz. Bo jeżeli wybierzemy to, co jest negatywne w naszym życiu, tych negatywnych sytuacji będzie w naszym życiu więcej. Jeżeli wybierzemy mądrze i skoncentrujemy się na swoich talentach, skoncentrujemy się na swoim, na swoich innych obszarach niż tylko te, które dostrzegamy w negatywnym świetle, nasze życie zacznie się zmieniać, a poczucie własnej wartości z dnia na dzień zacznie wzrastać. W tym celu ponownie proponuję, aby kartka, długopis lub zeszyt i długopis poszły w ruch. Warto skoncentrować się na swoich pozytywnych aspektach swojej osoby. Zwrócić uwagę na to, co negatywne i dać temu przeciwieństwo. Oczywiście, jeżeli ktoś chce afirmować, mając pięćdziesiąt lat, będzie powtarzał, że ma trzydzieści lat, umysł może gdzieś w tym kierunku podążać i czasami zaczyna to wyglądać, no przychodzi mi słowo do głowy, trochę żenująco. Warto zaakceptować swój wiek, swoją godność i w tym obszarze poruszać się, korzystać z tych wspaniałych cech, które posiadamy, a nie udawać, że jesteśmy młodsi niż rzeczywiście jesteśmy, bo wtedy może to wyglądać tylko troszkę żenująco i e, niezbyt wręcz atrakcyjnie. Tak? Więc zwróćmy na to uwagę. Weź kartkę, długopis, wypisz szczegóły. Nie warto przekształcać z pięćdziesięciu, że mam trzydzieści, bo wtedy i ubiór nie będzie dopasowany, i styl życia nie będzie dopasowany, styl mowy nie będzie dopasowany. Wybieraj więc, podkreślmy, mądrze, co myślisz. Na przykład mam pięćdziesiąt lat. Dzięki temu mam. To będzie właściwsza afirmacja. A właściwie dopasowane afirmacje potrafią niesamowicie poprawić jakość naszego życia. No właśnie, dokładnie tak. Negatywne myśli o sobie powtarzane wielokrotnie stają się prawdą. Można odwrócić ten proces. Zgadza się. Ale pewnych procesów w życiu nie możemy odwrócić, a trzeba je po prostu zaakceptować, tak jak w przypadku Bożeny. Wystarczy zaakceptować i skoncentrować się na tym, co jest. Oczywiście to nie znaczy, żeby o siebie nie zadbać, ale jeżeli ktoś, kto ma pięćdziesiąt lat, zacznie myśleć o sobie, mam dwadzieścia lat, zaczyna to wyglądać, zwróćcie uwagę na to czasami, no nie tak jak powinno, może w ten sposób. Brak wtedy jest trochę godności i yy, do siebie, tak? Co też powoduje później z pewnością obniżenie poczucia własnej wartości, a nie podniesienie go. Dobrze, część fizyczną mamy za sobą. Teraz czas na to, aby nad tym popracować. Zastanówcie się nad tymi wszystkimi fragmentami, które do tej pory poruszyliśmy. Jeżeli chodzi o część fizyczną, warto wziąć karteczkę, długopis i zacząć nad tym pracować, wynotowywać. Fajnie, więc czas teraz na pogawędkę. Tak jak już ruszyliśmy, co sądzicie o tych fragmentach? Dajcie znać, jak uważacie, czy myśli kształtują nasze życie i należy wybierać mądrze, czy można pozwolić naszemu ego, aby nas pchało i kształtowało nasze myśli, a my będziemy podążać za nimi. Czy warto zacząć pracować nad naszymi myślami i wpływać na nasze życie poprzez nasze myśli, wybierając mądrze, co myślimy. Więc pamiętajcie o tym, że komentarze mogą się również pojawiać już po zakończeniu naszego spotkania. Ja, żeby nie przedłużać, powoli życzę Wam wspaniałego, cudownego piątkowego dnia. Mega fajnego weekendu. My widzimy się również jeszcze jutro o godzinie siódmej czasu angielskiego, czyli ósma czasu środkowoeuropejskiego.
Bardzo się cieszę, że mogę być tutaj z Wami. Jeżeli macie jakieś pomysły, jakieś uwagi co do naszych spotkań, coś byście chcieli dodać, czegoś jest za dużo, czegoś jest za mało, również proszę o taką informację. Myśli mają ogromną moc. Bardzo, bardzo dużą moc. Gdzieś w moim zanadrzu jest kolejna książka. Moc, afir- moc wdzięczności i myśli. Mają moc ogromną. Dziękuję i również miłego słonecznego dnia, Teresa. Dziękuję. Pamiętajmy o mocy wdzięczności i o potędze naszych myśli. To jest naprawdę niewysłowiona potęga, o której tak często nawet nie myślimy, że aż tak taki wpływ ma na nasze życie. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Udanego jeszcze raz, bo lepiej sobie życzyć wspaniałego, cudownego, udanego dnia. To są myśli. Nawzajem sobie te życzenia przesyłać. Radość niech płynie, niech energia się rozwija, a my wzrastajmy, bo końca nie widać. A jak nastąpi koniec, to to będzie wspaniały koniec. Dziękuję jeszcze raz. Cudownego weekendu. Miłego dnia wszystkim składam. Trzymajcie się. Cześć. Do zobaczenia już jutro. Pa.